Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Wróżka Fortuna z tej strony. Witam serdecznie. Dzisiaj oczekiwany filmik już dosyć odwlekany, dłuższy czas. Czego oczekuje mój były partner? Tu właśnie były prośby o nagranie tego filmiku, ale z racji tego, że tu dużo zajęć mam w tej chwili, przygotowuję różne projekty nowe, ale także mam dużo czytań prywatnych, moi drodzy. Robię również horoskopy na przyszłość, kiedy będę na urlopie. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Dzisiaj trzy zestawy: różowy ptaszek, kolorowa sowa oraz jelonek bądź sarenka. <clears throat> Mamy cztery talie, trzy talie tarota oraz Lenormand. Zaczynam tasować. Jest w tej chwili moment na to, aby zdecydować się, który zestaw tutaj pasuje intuicyjnie dla Was. Dołożymy. Karta reprezentująca partnera. Czego oczekuje mój były partner? Co przeszkadzało w waszej relacji? Co przeszkadzało w tej relacji? Czego oczekuje ode mnie w teraźniejszości? Rady dla pytającej osoby od Lenormand dołożymy po trzy również karty. Dobrze, zaczynamy od pierwszego zestawu, czyli od ptaszka różowego. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Karta reprezentująca partnera. Kim był partner? <clears throat> Dla pierwszego zestawu czytam. Partner lubił się bawić, był bardzo rozrywkową osobą, myślał poważnie, nawet myślał o ślubie albo mieliście już ten ślub za sobą, ale niestety wasze drogi się rozeszły, wyjechał, odszedł. Ale była to osoba bardzo, bardzo rozrywkowa, która lubiła się śmiać i bawić. Nie był to do końca zły człowiek, ale niestety tak jak to w życiu bywa, czasem drogi się rozchodzą. Odszedł i już go w tej chwili nie ma. Co przeszkadzało w tej relacji? Co przeszkadzało? W tej relacji y, przeszkadzały trzecie osoby. Przeszkadzała y, możliwe, że matka, y, może również ktoś y, z rodziny, ktoś starszy, kto miał intuicję i wtrącał się, wtrącał się tutaj do związku. Przeszkadzało to bardzo i też również ktoś oceniał i przyczynił się do rozpadku tego związku. Były to kobiety, były to kobiety z rodziny, były to kobiety bardzo zimne, chłodne, apodyktyczne, które oceniały i one się przyczyniły do rozpadu tego związku. No niestety związek się rozpadł, ale czego oczekuje teraz, w teraźniejszości od nas? Czego oczekuje? Czego oczekuje? No, myśli, dużo przemyślał, dużo medytował i chciałby w tej chwili porozumienia, chciałby być kochany, chciałby nawet wrócić i założyć rodzinę, chciałby odnowić, chciałby odnowić ten związek. Dużo myślał, tak jak mówię, dużo medytował i może nawet i żałuje bardzo, ponieważ myśli, że byłaś dobrą partnerką, byłaś bardzo taką kobietą zaradną, mądrą, która daje sobie w życiu radę na każdym poziomie i żałuje tego właśnie i myślę, myśli nawet o rodzinie, o założeniu na nowo jakoś, y, związaniu się i założeniu może na nowo y, rodziny. Myśli bardzo, bardzo mocno. I tutaj wy, wyszły właśnie mm, takie karty, które mówią o, nawet o szczęściu rodzinnym, więc czasem y, może dla zestawu numer jeden, dla tych osób, które na przykład no niekoniecznie są po rozwodzie, ale mm, na przykład, y, które tylko się rozstały, może czasem warto dać drugą szansę tutaj temu partnerowi, ponieważ y, karty są dobre. Karty wskazują na y, nowy y, początek, y, nową miłość, nowy y, czas y, w życiu. No ale zobaczymy, co karty Lenormand radzą. Karty Lenormand mówią o zmianach, że może by były dobre zmiany, ale y, trzeba by było dużo y, przejść rozmów, y, dużo rozmów, ale także y, unikać sprzeczek i kłótni y, w tym czasie, w którym byście się na przykład schodzili z tym ekspartnerem. Trzeba by było po prostu rozmawiać, nie kłócić się i te zmiany mogłyby przynieść coś dobrego, ale trzeba by było po prostu być cierpliwym i wyrozumiałym. Więc decyzja tutaj należy do Was, szczególnie mówię to do pań. Wiadomo, tutaj są karty dualne, mogą mężczyźni też o partnerce wysłuchać. No ale tak wyszło, że można by było dać drugą szansę. Dobrze, moi drodzy, to jest zestaw numer jeden. Zestaw numer dwa to jest kolorowa sowa. Czytamy teraz. Karta reprezentująca partnera. No, partner tak. Partner był, jest to partner był i jest, tak. Partner, który cenił rodzinę, ale był bardzo porywczy, gwałtowny i to właśnie przeszkodziło tutaj w związku. Nie ma już na tą chwilę tego związku, bo po prostu był bardzo namiętny i szukał również poza domem nowych związków. Szukał. I to mu przyniosło właśnie tą porażkę. Dobrze, no tutaj wyszło, że po prostu był za bardzo namiętny, za bardzo kochliwy, opuszczał swoją rodzinę, tak jak gdyby. Co przeszkodziło właśnie w tej relacji? W zasadzie to już te karty odpowiedziały.
Tutaj dużo bólu właśnie i karma jak gdyby przeszkodziła, yy, może to był właśnie związek karmiczny, to przeszkodziło, szczególnie zadane rany, które były w tym związku, doprowadziły do rozpadu. I to było główną przyczyną ból i po prostu karmiczny związek dwojga ludzi. Czego oczekuje w teraźniejszości partner, który chce powrócić? Czego oczekuje? Czego on oczekuje? On oczekuje trochę powrotu, trochę żałuje, ale też nie do końca mm, żałuje tej osoby właśnie, żałuje tej partnerki, która była bardzo mądrą, zdolną osobą, e, która była zawsze na miejscu i wiedziała, jak się zachować i y, bardzo mm, zdolna, utalentowana kobieta, ale niestety on oczekuje, on oczekuje może y, trochę powrotu, ale też y, oczekiwałby więcej może zrozumienia, może by oczekiwał więcej namiętności w tym związku. Może kobieta była dla niego bardziej chłodna jak y, ciepła. I po prostu on czuł się w tym związku biednie, tak emocjonalnie i dlatego może szukał, może szukał także innego, innych kontaktów. Ale po części myślał, żeby wrócić, ale no nie wiadomo, jak to by się potoczyło. Zobaczymy, co mówią karty Lenormand, co radzą, ale tutaj trzeba by było naprawdę bardzo dużo pracy włożyć w ten związek i przyłożyć się, aby odzyskać tą partnerkę. Bo tutaj jest związek, był związek karmiczny i była wieża, że rzeczywiście bardzo to szybko rozpadło się i nie wiadomo, czy jest do posklejania według mnie. Zobaczymy, co mówią y, karty rady, karty Lenormand. <clears throat> Co robić? Y, Na pewno starać się również o to życie rodzinne, ale trzeba by było właśnie, żeby było na nowo dobrze, wyjawić pewne tajemnice, które były. Wyjawić sekrety, ale również y, Okazać więcej ciepła, tak jak powiedziałam, okazać więcej ciepła. Tak na pięćdziesiąt procent według mnie kobieta jest odwrócona tutaj, ale na pięćdziesiąt procent dla mnie można by było spróbować ulepszyć ten związek, ale tak naprawdę to partner oczekuje w teraźniejszości bardziej, mm, więcej ciepła i więcej wyjaśnienia sekretów. Tak bym powiedziała o zestawie numer dwa. No ale tutaj jest związek karmiczny, był i jest i ciężko by było tutaj to poskładać. Trudny układ partnerski w zestawie numer dwa. No i moi drodzy, ostatni zestaw numer trzy, Jelonek. Kim był były partner? Bardzo kłótliwą osobą, ograniczoną finansowo, ograniczoną emocjonalnie. Nie było z nim łatwo dojść do porozumienia, choć możliwe, że on zawsze znalazł pieniądze, zawsze znalazł sposób na rozwiązanie, ale był ograniczony. Możliwe, że był ograniczony, możliwe, że nie był zdrowotnie całkiem zdrowy, nie, nie miał takiego, coś przeszkodziło tutaj właśnie w tym związku, jakieś ograniczenia, mówię, że finansowe, zdrowotne, kłótnie i różne takie rzeczy zdarzały się w tym, w tym związku. On był nie do końca mm, przygotowany, ale też y, charakter niezbyt taki mm, stabilny. Co przeszkodziło tutaj w tej relacji? Ja już w zasadzie y, na część pytania tutaj odpowiedziałam. Y, Przeszkodziła może decyzja, której mm, nie umiała partnerka podjąć. Była w impasie, nie wiedziała, co ma robić i to był związek taki właśnie w zawieszeniu. To przeszkodziło, nieumiejętność podjęcia decyzji, za bardzo emocje wchodziły tutaj w grę. A czasem długo jak się człowiek zastanawia, to później przepada taka okazja, tak? I to jest we wszystkich aspektach w życiu. Czasem trzeba się szybko decydować. Dobrze, i teraz zobaczymy, czego oczekuje w teraźniejszości. Czego oczekuje?
O, oczekuje, już przeszedł swoje, ten strach, ten ból i teraz oczekuje ten partner, jest karta dawania i brania, oczekuje hojności, chciałby może obdarować również partnerkę prezentami, czułymi słówkami, ale też chciałby, aby było można na niego liczyć i polegać i chciałby wspólnego zamieszkania, tu widać bardzo pięknie, chciałby zgody i na pewno powrotu, wspólnego życia, mieszkania, ale także mm, zrozumienia. On by tego bardzo chciał, ten partner były. I teraz zobaczymy karty rady. Karty rady, co tutaj mówią. Mówią o radości, o słońcu. Karta rada tutaj mówi, aby mm, nawet pojednać się, bo po prostu ten człowiek tęskni, jest wytrwały, robi jakieś długoterminowe tutaj cele, zakłada sobie. Jest tutaj koło kotwicy bezpieczeństwo, taka wytrwałość, ale także i stabilizacja. I karta osobowa kobiety. Więc rada od Lenormand, że warto by było również może wejść w ten związek, pogodzić się. To jest dla Jelonka czytanie. Moi drodzy, oczywiście to jest zestaw numer trzy, a więc te osoby, które wybrały ten zestaw, karty podpowiadają, aby mm, spróbować raz jeszcze związać się z tym partnerem. Dobrze, moi drodzy, tak tutaj wyszło dla trzech zestawów, było dosyć dużo kart, bo było dwanaście, było dziewięć tarota oraz trzy Lenormand i myślę, że odpowiedziały te karty na Wasze wątpliwości, moi drodzy. Komentujcie, zapraszam serdecznie do komentowania, do lajkowania. Zapraszam również do subskrypcji tego kanału. Wiadomo, że warto. Są różne konkursy, o których mówię non-stop. Dobrze, moi drodzy, zapraszam serdecznie, pozdrawiam, no i życzę cudownej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie.